Jesteśmy w Złotym Stoku, w kopalni złota. Przyjechaliśmy właśnie z Wrocławia, jesteśmy całą rodziną, ale i z przyjaciółmi. Będziemy tutaj cały weekend w okolicach i będziemy chcieli nagrać różne fajne, dostosowane miejsca. W Złotym Stoku w kopalni jeszcze nie byliśmy, więc za moment wejdziemy tam i zobaczymy, co tam się dzieje i jak jest fajnie. Jesteśmy w kopalni złota.
To są szyby. Słuchajcie, tu wydobyto szesnaście ton złota przez trzysta lat.
Wszystko jest dostosowane. Jak widać, można spokojnie wjechać.
Asiu, szesnaście ton złota przez trzysta lat.
Są pochodnie elektryczne, ale też światła, które sobie włączyliśmy przed chwilą.
Słuchajcie, więc jest tego troszeczkę. Tam się podjedziemy bliżej, Jeszcze kawałek, bo tu musimy szybę przejść. Prawdziwa kopalnia.
Julcia znalazła sztabkę złota.
Jaka ciężka. Damy tacie?
Mm, może ją zabierzemy ze sobą.
Damy tacie, trzymaj, daj tacie.
<laughs>
O, tato, robimy zdjęcie. Słuchajcie, sztabka złota, Julia.
Dzisiaj jesteśmy w Kudowie Zdroju. Przyjechaliśmy sobie na chwileczkę, ponieważ zaraz jedziemy w Błędne Skały i udamy się na wycieczkę ścieżką dostosowaną dla osób z niepełnosprawnościami. A dzisiaj krótki przystanek przed wycieczką w góry, Kudowa Zdrój.
Jesteśmy w Błędnych Skałach, dojechaliśmy na ścieżkę dostosowaną. Wysiadamy z autobusu, z naszego samochodu. Tak wygląda tutaj wszystko dookoła. O, mamy domek, gdzie możemy się zatrzymać. Tu jest cała grupa i zaraz pokażę, jak pięknie dostosowana jest ścieżka dla osób z niepełnosprawnościami i każdy może ją pokonać.
Teraz jesteśmy w Błędnych Skałach na nowo uruchomionej trasie specjalnie dedykowanej dla osób z niepełnosprawnościami ruchowymi i bardzo dobrze zrobiona trasa drewniana z poręczami.
Cała trasa ma około pięćset metrów. Może to nie jest jakoś bardzo dużo, ale dla osób, które w ogóle nigdy nie przypuszczały, że mogą być kiedykolwiek w górach i dotknąć tych skał, że one są na wyciągnięcie ręki, jest to super przeżycie. A teraz będziemy próbować przedostać się między skałami.
Tak, tu musisz troszkę trzymać, żeby się nie robił wózek na balans. To ja robię na przykład czasami tak, że prawą ręką jesteś za, na wózku, a lewą za plecy.
Dotykamy skał. Jest pięknie. Przyroda jest blisko nas. Mamy krzesełko, znaczy ławeczkę, gdybyśmy chcieli odpocząć.
Można też y, docisnąć, wiesz?
Tak, Julcia, skały są brudne, bo tutaj pada deszczyk.
A właśnie o to chodzi. Wiesz co, żebyś na lewej ręce, lewą, trzymaj za, za... Nie tak, ja nie chcę tak.
Wielkie są skały.
Wręcz przeciwnie właśnie.
No tak.
Żeby nie był na balansie, nie.
Przechodzimy w takich jaskiniach. O, słońce, dzisiaj jest pięknie do zwiedzania, piękna pogoda.
Asia, tu zrobisz mi zdjęcie.
Ścieżka jest super. Przejść, zobaczyć, podotykać, poeksplorować przygodę. Przyrodę. <laughs> Przyrodę i przygodę. Julcia szczęśliwa.
I już kończymy. Ścieżka się kończy. Piękny zjazd. Duży parking. Piękna przygoda.
Super truper, pięknie.
Dla każdego.
Pięknie.
Tu jest zakaz wstępu, znaczy wprowadzania psów.
Pięknie.
Dotarliśmy na punkt widokowy. W oddali widać Karkonosze. Przepięknie. Dzisiaj jesteśmy w Lądku Zdroju, przy uzdrowisku Wojciech. Będziemy pić zdrową wodę, zwiedzać Lądek Zdrój. Julcia, chodź do mnie. Jesteśmy znowu na wycieczce dzisiaj, prawda? I będziemy na razie zwiedzać Lądek Zdrój. To jest główne wejście, ma schody, ale tutaj, gdzie strzałka w prawo, jest zjazd dla osób z niepełnosprawnościami. O tak oto on wygląda, także każda osoba może dostać się do środka. Tutaj mamy hol piękny.
Jak się dowiedziałam, tutaj można pływać. Jest to zdrowotna woda, zdrowotny basen, są szatnie i można sobie wykupić pływanie w zdrowotnym basenie. No w końcu uzdrowisko. Mamy windę, którą wjedziemy zaraz do góry. Wyjście z windy i pijalnia. Jeden mały schodek, no dla nas do pokonania. I mamy tutaj, możemy degustować się pyszną, zdrową wodą. Stąd sobie możemy pobrać wodę. Mm.
Chcesz się napić wody, Juleczka? Ja czy się wyspałam? Ja tak, ja długo jakoś nie siedziałam. To zależy kto.
Kolejne źródełko. Możesz sobie nalać, Juleczko, i napić się wody.
Ona kuleje.
Piękny obiekt. Jeszcze na pewno dużo pracy, żeby go dostosować. Przynajmniej z zewnątrz, jeszcze nie jesteśmy w środku. Ale ma ogromny potencjał, bo jest przepiękny.